Siemano, dzisiaj nagrywamy drugi odcinek z waszej najpopularniejszej serii, czyli Gówno w dzikości. Jeszcze był Dziki Shorts, a dzisiaj jest Rumcaj w dzikości, to nie jest shorts, to jest film, więc pomarańczowy siemano, Rumcaj w dzikości.
A ile będzie odcinek? A tak bo... A, e, żebyś mnie nie pokazał. A, a tak w ogóle, to jestem ja, polski gość.
No i tu jest totalnie rumcajowe gówno z dzikości, czyli nowe, nowe, ten nowy, nowy rodzaj gówno w dzikości. Totalnie. I tu jest nasz stary krzaczek wyświetleniowy od gówna w dzikości jeden.
Nie pokaż mnie, tylko mojej mordy nie pokaż.
I ten.
Nie pokaż mojej mordy, pokaż mnie.
I on chyba się...
Pokaż, pokaż mnie.
Czekaj, pokazuję.
Przynieś mnie. Nie, ale przynieś moje mordy nie pokażę.
Nadal chyba trochę sra ten kwiatek, ale chyba się zużył.
Hello. Nie.
No i tu jest ogólnie ten polski gość z waterbusiem.
Hello. Ej.
I jeszcze jestem y, ja, oskxyt. I wbijecie na...
Mam takie picie, bo mi takie dałeś, nie?
No właśnie. Y, wbijecie na kanał Polski Gości i Osix, a my idziemy do lasu obok krzaka gówno w dzikości.
Ej, widzowie, widzowie. Yy, mówię do widzów z kanału Polski Gość teraz.
No i do widzów z kanału Osix.
Tak. No, mówię do widzów do moich widzów. Yy, do, dobijmy, dobijmy koledze.
Y, Osixowi.
Ile ty masz subów? Ile ty masz subów? Ile ty masz? Dobijmy, dobijmy, no, dobijmy mu trzydzieści subów.
Dobrze, dziękuję.
A my to będziemy sto pięćdziesiąt.
E, ogólnie, ogólnie tutaj e, w ogóle ten krzaczek gówno w dzikości ma jakiegoś farta do gówna, bo tu parę metrów od niego jest gówno, a tu jest krzaczek gówno.
Ej, ale, ej, ale nie.
Na pewno, no spokojnie, nawet ci mogę dać oglądać. Dobra, ogólnie idziemy do lasku, y, lasku z gówna, obok gówna, gówna w dzikości.
Dobra, to dasz mi oglądać. Ja to muszę zobaczyć, nie? A dasz mi to zobaczyć później? Dasz mi to zobaczyć później?
Ym, no oczywiście, polski gościu.
Dobra.
Y, ogólnie tu jest drzewo.
Dobra.
I ten, tu było ognisko kiedyś, tu była morda polskiego gościa, nie wiem, żartuję.
Kiedyś.
I tutaj na dzikim shortsie szliśmy przez to, ale dziki shorts nie, ale dziki shorts był ten y, trzy miesiące,
A ty serio mam mordę teraz pokazałeś? Na, na tysiąc subów, na tysiąc subów pokazuję twarz na kanale.
a ja na milion.
A milion?
No.
Ja pokazuję na tysiąc, miliona w życiu nie wiesz.
Jak się ma, jak się wierzy, to się... Tu szliśmy na dzikim shortsie i tu chciałem wam jeden shorts i tam pójść, ale nie zdążyłem, więc później wam to pokażę na gówno w dzikości i ogólnie te shortsy są strasznie popularne teraz, to prosiłbym, żeby Rumcaj w dzikości był równie popularny. I to są ślady dzika, który pewnie tu gdzieś nasrał tym czymś. Ogólnie gówno w dzikości polega na tym, że jakiś krzak miał gówno. Dobra, oglądnijcie se te shortsy, to są totalne gówna te gówno.
Ej, ej, czekajcie, bardzo coś muszę. Coś muszę powiedzieć.
O, gówno chyba dzika.
Ej, bo widzowie, jak oglądaliście mojego shortsa, to wi- wiedzieliście, że wyjechałem. I wyjechałem do mojego kolegi.
Do Sixa, oczywiście.
Tak.
Tu był chyba drzewo palone czy coś tam i ogólnie to jest rumcaj w dzikości.
Nagrywamy dalej.
Nie wiem, ile on będzie trwał, ale na razie trzy minuty. E, dobra, ogólnie to może my już nie...
Ej, widzowie, widzowie, zagadka dla was, zagadka. Zgadnijcie, kto jest starszy, O S X czy polski gość?
E, napiszcie w komentarzach, o ile jak debil nie wyłączę ich znowu. E, więc e, ten, ogólnie e, strasznie dziękuję za to, że ten, że polubiliście tak ten e, gówno w dzikości.
Ale nie, nie, kto będzie starszy po głosie, nie?
No, no. E, ogólnie widzowie, e, ten ogólnie widzowie to e, ten, e, to e, ten gówno w dzikości wam się bardzo spodobało, więc myślę, i też dziki short, to myślę, że wam się też, też, też spodoba rumcaj w dzikości.
Ej! Gałązem się
I e, jak pod tamtymi było te pięćset wyświetleń, no to e, prosiłbym, żeby pod tym było chociaż te dwieście sto wyświetleń i chyba
Ej, widzowie, w ogóle to jest taki pierwszy mój I R L. No, po prostu taki film z prawdziwego życia, nie? A nagrałem tylko shorty z prawdziwego życia. Bez mojego głosu, więc to jest mój taki pierwszy film.
no
I... Czekaj, bo muszę coś...
tu w ogóle dziki szły i tu srały.
Muszę coś tajnie widzom powiedzieć.
No, no, no.
Tylko widzowie tego kanału wiedzą to wcześniej. Na moim kanale ogłoszę to później. Więc opłaca się subskrybować kolegę, bo będą, będą też moje newsy tam.
Osixa.
I ten news jest taki,
Że próbujemy...
nie, że robię, już zrobiłem. Jestem w trakcie montowania bardzo fajnego filmu, w którym będzie fajnie. Ten film trwa, mogę wam powiedzieć, około dwadzieścia minut.
Okej. No to krótki.
Bardzo, bardzo fajny film z prawdziwego życia ze mną. I może jeszcze się kolega dogra, jak będzie chciał. Bo jestem w trakcie montowania.
No spoko, spoko. Ten e,
Nie wiem, nie wiem, czy nie są drugiej wersji tego filmu, ale nie. Nie widzowie, mówię, mówię, mówię wam, że ten film wyjdzie ee,
gówno w dzi... O, puszka od coli.
ee, około, nie wiem, w pią- opublikuję go w piąty, w piąty, piąty dzień nowego roku.
Butelka. Palec se pokaż. E, dobra, spoko.
Piąty dzień, a ludzie, którzy obserwują,
No chyba tu jakiś dzik idzie, robi wrażenie za
a ludzie, którzy obserwują my.
Dobra, zamknij gadać, bo pół filmu i będzie o tym. E, ogólnie...
Ale czekaj, Co tam powiedzieć, bo będą cię bardziej subskrybować.
Dobra, dobra, dobra.
I ten, jak obserwujecie mnie na Twitchu, to macie, będziecie mieć wcześniej dostęp do tego filmu.
Ale ogólnie widzowie,
Tylko że ja na Twitchu, ja na Twitchu nie streamuję, tylko, tylko wrzucam tam różne linki.
ogólnie widzowie, jak pod tym filmem będzie tak siedem łapek w górę, to nagramy Gówno w dzikości dwa, bo ogólnie te filmy z dzikości, ta seria bardzo wam się podoba i dziki shorts i gówno w dzikości bardzo wam się podobało, więc ogólnie Rumcaj w dzikości prosiłbym o to.
Dobra. Widzowie, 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 widzowie. Jak wbijecie, jak wbija, jak wbijecie, jak wbijecie koledze trzydzieści subów, to on przyjmuje mój kanał.
Taki próg.
Tak. Sprzedaję mój kanał za darmo.
Yy, dobra. Będzie tam, to nagram na twoim kanale Gówno w dzikości trzy, bo gówno w dzikości...
Na moim?
No.
Możemy na mój nagrać.
No będzie Gówno w dzikości trzy, a Gówno w dzikości dwa jeszcze nie wyszło, więc spodziewajcie się Gówno w dzikości trzy tak już we wiosnę.
Na moim kanale?
Al, albo nie wiem, kiedy będziesz tu, kiedy następnym razem tu przyjedziesz?
Yy, w listopadzie?
Aha. No to, no to, no nie wiem, to w listopadzie będzie Gówno w dzikości trzy, a Gówno w dzikości dwa postaram się gdzieś we wiosnę, więc...
Albo w lipcu, nie wiem.
Dobra, to pomarańczowe żegnanko naura gówno w dzikości!
Yy, nie, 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 nie!
Yy, ogólnie jeszcze tak na, tak na szybko to zostawcie łapę w górę na obu kanałach, czyli Polskiej Gości i Osix.
Ej, w ogóle, w ogóle.
Yy, ty, no i suba też walcie z dzwonem, żeby był...
Ja już, ja, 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 po, po, ja, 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 subskrybujcie kolegę, ja już nie żebram, bo sobie wbiłem, wbiłem, wbi...
Osixa. Osixa. No chłopie, przestań mówić kolega, tylko Osixa, bo cię, bo ci zaraz twarz pokażę.
No subskrybuj, no subskrybujcie, subskrybujcie Osixa, subskrybuj, <laughs> subskrybujcie Osixa, już
Nie subskrybujcie, tylko... Z... Dobra, dobra. Zasusuj, zasusuj polskiego gościa.
ja już nie żebram, bo suby, bo wbiłem sto.
Zasubskrybuj polskiego sosa.
Zesryj. Chodź tu.
Dobra, pomarańczowe żegnanko, gówno w dzikości, naura. Chłopco tak lata, jak...
Ej, ale fajny ending.
jak...